Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj z Mwanzy. Siedzę sobie w Mwanzie, na takiej uliczce, trochę większej, nie takiej zupełnie małej. Zaraz dostanę kurczaka z frytkami. To moje takie najbardziej ulubione, yy, ulubione yy, jedzenie tutaj. Uważam, że najbardziej bezpieczne. No, wszystko jest smażone, więc chociaż ten olej pewnie nie jest taki super dobry. Nie wiem, jakoś tak przyzwyczaiłem się już. Także siedzę sobie, po drugiej stronie jest przystanek dla takich małych busików lokalnych, które tutaj dowożą ludzi. Boda boda sobie jeżdżą, czyli takie jest, powiedzmy, yy, szybszy sposób lokomocji, taka taksówka najtańsza. Yy, no i jest sympatyczny wieczór, yy, w miarę, tak przynajmniej mi się wydaje, że jest tu w miarę bezpiecznie. Tutaj pan, który robi mi, smaży mi yy, kurczaka. Frytki gdzieś z innej, z innego miejsca dojdą i będzie jeszcze soda, czyli napój gazowany. Napojem gazowany będzie Tangawizi. Tangawizi, czyli imbir. Jest taka, taki produkt Coca-Coli, tylko w Afryce Wschodniej, nie wiem czy w, część, w innych częściach Afryki też jest, ale nazywa się Tangawizi, Stoney's Tangawizi. To jest taki właśnie imbirowy napój so-, gazowany, bardzo dobry, bardzo smaczny, no bo nie słodki, znaczy tam pewnie trochę tego, tego, tego cukru jest, ale generalnie jest on niesłodki właśnie i to jest jego plusem. Szkoda, że w Polsce swoją drogą nie, nie sprzedają tego, chyba że gdzieś sprzedają, ale nic o tym nie wiem. A moja refleksja na dzisiaj jest taka, żeby się nie bać, żeby sobie doświadczać takiej sympatycznej atmosfery, jeśli się da. Oczywiście zawsze jest jakieś ryzyko, że przestanie być sympatyczna, no ale trudno, tak to w życiu bywa. I, i co? I chyba tyle. Życzę wam dzisiaj dobrego dnia, błogosławionego. Niech was Bóg strzeże i prowadzi i daje wam wiele radości z jedzenia, z takich prostych rzeczy, z tego, że nie pada, że jest w miarę ciepło, o ile będziecie mieć w miarę ciepło. Serdecznie wam tego życzę, pozdrawiając z Mwanzy. Panie Boże, bądź uwielbiony, błogosław nas w różnych małych przyjemnościach, które mamy. Niech Tobie będzie za nie chwała. Z Bogiem i do zobaczenia.